Cześć. Do czego ćwiczysz?
Cześć. Ćwiczę piosenkę, nie wiem, czy mogę ją zdradzać.
Możesz.
Ćwiczę piosenkę Thriller Michaela Jacksona.
Z kim jesteś w parze?
Taką tajemniczą. Jestem w parze z Martą Maliszewską.
I jak się z tym czujesz?
Hmm. Czuję się z tym kiepsko, bo bardzo lubię Martę. Znamy się nie od dziś i nie tylko w tym programie. Razem miałyśmy okazję śpiewać. I bardzo się lubimy i szanujemy jako muzyków. Dlatego jest nam ciężko śpiewać razem, bo któraś z nas niestety będzie musiała pojechać do domu.
Night, something evil's lurking in the dark. Under the moonlight, you see a sight that almost stops your heart. You try to scream, but terror takes the sound before you.
It's close your eyes and hope that this is just imagination. Oh, but only one. You hear the creature creeping up behind. Your
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.